Lekarki.
Ewa Szumańska.
<coughs> Będąc młodą lekarką na permanentnie oflagowanym gumnie, wszedł raz do mnie pacjent o wyglądzie rozpromienionym, który wydał mię się znajomy z byłych środków masowych parę lat temu nazad.
Dzień dobry, pani doktor. No i co, znów złapaliśmy wiatr do żagla.
Dzień dobry, ale nie rozumiem, co oznacza my.
No jak to? Przecież mam do czynienia z chlubą naszej byłej socjalistycznej medycyny i z byłą działaczką Z N P.
Proszę nie mówić tak głośno, bo to nie na czasie.
Na czasie, na czasie. Znowu zbieramy szeregi. Może ja się na razie położę, pani doktor mię coś dla niepoznaki wyrżnie, bo wróg czuwa i może podsłuchiwać. A ja rozwinę swą strategię.
Pacjent rozciągł się na leżance, wyjął z zanadrza strategię i zaczął ją rozwijać, a ja zaczęłam wykonywać zabiegi maskujące.
Tak więc nasza była towarzyszka będzie sprawować najwyższą kontrolę. O P Z-y rzucimy do strajków, a potem na ulicę. Sejmowe sześćdziesiąt pięć procent otrzyma dyscyplinę partyjną i zagłosuje jak maszynka. Spółki nomenklaturowe wykupią co po niektóre firmy i gazety. A stan Tymiński zapewni nam lektorat wyborczy. <laughs>
Tu pacjent nagle pobladnął, zesłabł i zwiotczał, więc mu podetkłam amoniak pod nos. A on się zewlókł z leżanki i udał jęcząc w kierunku drzwi, żeby wyjść. Po wyjściu pacjenta obserwowałam, jak coraz wolniej czołgał się przez oflagowane gumno i znikł mię z oczu. Musiał się nadwyrężyć swą strategią lub moimi zabiegami. Wyrżłam mu bowiem kolejno trzeci migdał, ślepą kiszkę, gruczoł kroczący, dwa harmony i przyssawkę mózgową. Może troszkę przesadziłam, ale taką już mam zawodową sprawność, że jak zacznę rżnąć, to nie mogę wyhamować. Szkoda, taki był z niego energiczny i obiecujący towarzysz. Do usłyszenia.
Mhm. Siadaj tu, zaraz i nie spiesz się, każę, no.